Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu październik miesiącem zdrowia psychicznego. Forum Funduszy Europejskich Mazowsze liderem rozwoju. Dzień Ratownictwa Medycznego. dziesiątego października obchodzony jest Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. O emocjach, relacjach i zdrowiu psychicznym mówi się coraz więcej. Przez ostatnie dni na Mazowszu ten temat zdominował zarówno sale konferencyjne, jak i ulice Warszawy. Eksperci, samorządowcy i wolontariusze połączyli siły, by przypomnieć, że zdrowie psychiczne dotyczy każdego z nas.
Za nami trzecie Mazowieckie Forum Zdrowia Psychicznego, największe regionalne spotkanie poświęcone wsparciu osób w kryzysie.
Dzisiejsze forum to przestrzeń do tego, żebyśmy porozmawiali o wyzwaniach, o problemach, ale także to przestrzeń do tego, żeby się zainspirować we własnym działaniu.
Wiemy doskonale, że obok podmiotów leczniczych działają też instytucje pomocy społecznej, działają organizacje pozarządowe i wiele, wiele innych podmiotów, które dziś na tym forum będą wymieniać się doświadczeniami.
Przyjechałam pogłębić swoją wiedzę i jak możemy wprowadzić nowe, jakieś innowacyjne może sposoby, żeby nasi mieszkańcy lepiej się u nas czuli.
Nasz ośrodek bardzo angażuje się w pomoc właśnie osobom z zaburzeniami psychicznymi. W różnych kryzysach sama y, współtworzę takie grupy wsparcia.
Mamy coraz więcej różnych wyzwań związanych chociażby z demografią, ze starzeniem się społeczeństwa. To jest też problem uzależnień, który na Mazowszu wydaje się być szczególnie istotny.
Propozycja jest taka, żeby zmienić sposób finansowania, bo wiemy, że ten nie jest powiązany z efektywnością centrów i to widać.
Z okazji Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego ruszyła kampania Twoje emocje mają znaczenie. Wolontariusze pojawili się w dziesięciu punktach Warszawy, rozdając mieszkańcom pakiety edukacyjne i zachęcając do refleksji nad własnymi emocjami.
A emocje są podstawą. Emocje to jest początek tego, żeby w ogóle zastanowić się nad tym, jak się czujemy i jeśli nazwiemy te emocje, jeśli zastanowimy się, jak się czujemy, jeśli żadnych z nich nie będziemy odrzucać, ani żadnych z nich nie będziemy wartościować, to wtedy jest większa szansa na to, że w sytuacjach kryzysowych będziemy wiedzieli, że coś się z nami źle dzieje.
Trzeba nauczyć się najpierw te emocje nazywać u siebie, najpierw je zauważyć, że one są, później je nazwać, a później spróbować sobie z nimi radzić.
Mieszkańcy Warszawy mogą dowiedzieć się, jakie emocje, jakie emocje nam towarzyszą na co dzień i że są one potrzebne i naturalne.
Akcja spotkała się z dużym zainteresowaniem. Materiały trafiły też do dwustu szkół na Mazowszu, by pomóc nauczycielom w rozmowach z dziećmi i młodzieżą. czterdzieści procent Polaków obawia się o swoje zdrowie psychiczne. Do dwa tysiące trzydziestego roku depresja ma być najczęściej występującą chorobą na świecie. W Polsce na depresję choruje około miliona dwustu tysięcy osób.
Problem szczególnie dotyka młodych ludzi i to oni coraz częściej mówią o swoich emocjach głośno.
Młode osoby rzeczywiście coraz częściej mają taką odwagę sięgać po tą pomoc i one dobrze wiedzą, jakie mają potrzeby.
Trzeba pamiętać, że e, młode osoby faktycznie odczuwają tak zwany syndrom złego świata, tego ile kryzysów dzieje się też dookoła globalnie.
Mi jako mazowieckiej kurator oświaty zależy na tym, żeby dobrostan i przede wszystkim budowanie relacji w szkołach było na pierwszym miejscu. Edukacja to relacja.
Samorząd Mazowsza od lat wspiera programy pomocy i zapowiada kolejne działania.
Dziś jako samorząd województwa mazowieckiego chcemy głośno powiedzieć, nie jesteście sami, bo każda emocja ma znaczenie.
Dzisiejsza kampania ma uświadomić nam wszystkim, że my często boimy się o naszych emocjach mówić głośno. Boimy się też często je przeżywać, wypieramy te emocje, szczególnie dzieci, które ich nie rozumieją.
Mamy programy polityki zdrowotnej związane z depresją, z wypaleniem zawodowym. Mamy działania edukacyjne, gdzie chcemy pomóc mieszkańcom Mazowsza w radzeniu sobie z trudnościami zdrowia psychicznego.
Więcej informacji o dostępnych formach wsparcia psychologicznego na Mazowszu można znaleźć na stronie Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej. Warto także pamiętać, że w kryzysie można skorzystać z telefonów zaufania.
Po raz piętnasty odbyło się Forum Funduszy Europejskich, największe w regionie wydarzenie poświęcone funduszom unijnym, które w tym roku miało wymiar ogólnopolski.
Forum Rozwoju Mazowsza to miejsce wymiany doświadczeń i prezentacji projektów realizowanych dzięki wsparciu Unii Europejskiej. To również okazja do rozmów o przyszłości i nowych możliwościach rozwojowych Mazowsza.
Mazowsze przez te dwadzieścia ponad lat wykorzystało kilkadziesiąt miliardów złotych, czyli kilka miliardów euro na swój rozwój. To spowodowało, że dzisiaj jesteśmy autentycznym liderem rozwoju. Produkt krajowy brutto Mazowsza za poprzedni rok wyniósł osiemset sześćdziesiąt miliardów złotych, czyli dwadzieścia cztery procent polskiego produktu krajowego brutto.
Nie tylko to, co już zrobiliśmy, ale także musimy rozmawiać o tym, jak, jak realizować te wszystkie zadania związane z wdrażaniem funduszy europejskich w przyszłości.
Jesteśmy tutaj na Forum Rozwoju Mazowsza po raz kolejny, po raz pierwszy natomiast jesteśmy partnerem strategicznym. Mamy Google V R, gdzie można się poczuć jak prawdziwy maszynista, prowadząc skład Kolei Mazowieckich.
Można więc sprawdzić swoją wiedzę i przekonania w sprawie mitów naukowych i spróbować je rozwikłać. Można e, przynieść swój krem i sprawdzić, czy zawiera on mikroplastik, a przede wszystkim porozmawiać z Ami, naszą humanoidalną robotką.
Na naszym stanowisku możesz zobaczyć mnie, robota Ami, Debugbota oraz laboratorium do badania mikroplastiku.
To świetna okazja, by dowiedzieć się więcej o nauce i technologii.
Forum Funduszy Europejskich to przestrzeń, w której Mazowsze pokazuje, jak skutecznie wykorzystuje fundusze unijne, rozwijając region i inwestując w przyszłość. Ponad dwa miliardy euro z programu Fundusze Europejskie dla Mazowsza dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego napędzają setki projektów od infrastruktury przez biznes i zdrowie po edukację i działania społeczne.
trzynastego października to Dzień Ratownictwa Medycznego. Po raz pierwszy w historii Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego Meditrans w Warszawie oraz osiemdziesięciu sześciu ratowników medycznych z Mazowsza odebrało najwyższe państwowe i samorządowe odznaczenia. Samorząd województwa konsekwentnie inwestuje w bezpieczeństwo mieszkańców, dofinansowując placówki medyczne oraz zakup pojazdów i sprzętu medycznego. Do Mazowieckiego Szpitala Wojewódzkiego Drewnica w Ząbkach trafiła ostatnio nowa karetka transportowa.
Karetka będzie nam służyła do transportu naszych pacjentów do okolicznych szpitali na konsultacje, a także do transportu do domów.
Komfort, jaki zapewnimy dzięki temu transportowi naszym pacjentom, jest bardzo ważny. Inwestujemy w karetki także transportowe dla szpitala psychiatrycznego w Drewnicy.
To pokazuje, że razem możemy więcej, a przecież wszystko to czynimy dla dobra mieszkańców powiatu wołomińskiego, ale również całego Mazowsza.
Samorząd województwa nie tylko inwestuje w ratownictwo medyczne, ale też docenia pracę ludzi, którzy każdego dnia ratują życie innych. Podczas mazowieckich obchodów Dnia Ratownictwa Medycznego wręczono odznaczenia i wyróżnienia dla ratowników, lekarzy i pielęgniarek, szczególnie zasłużonych dla systemu państwowego ratownictwa medycznego.
To wielkie święto. Dzisiaj nagradzamy, dziękujemy, doceniamy za codzienny ich trud i za profesjonalizację i za to, że chcą być ratownikiem medycznym. Dzisiaj mówimy o bezpieczeństwie też ratowników medycznych, o tym, jak ciężka jest to praca, w jakim też stresie wykonują tą pracę, jadąc karetką na sygnale w pędzie do ratowania ludzkiego życia.
Za działalność na rzecz bezpieczeństwa i obronności kraju Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego w Warszawie Meditrans została uhonorowana brązowym medalem.
Jest to pierwsze takie odznaczenie, które trafiło do pogotowia ratunkowego w kraju, więc jesteśmy pierwszą jednostką tak odznaczoną. Jest to odznaczenie dla nas szczególnie cenne w, w tej sytuacji, którą mamy obecnie, gdzie jesteśmy mocno zaangażowani w, w działania w zakresie zarówno obrony cywilnej, jak i w, w przygotowaniu do gotowości na czas stanu wojennego.
Odznaczony Srebrnym Krzyżem Zasługi został także sam Karol Bielski, dyrektor Meditransu, który od lat kieruje warszawskim pogotowiem.
Myślę, że to zmotywuje mnie do jeszcze cięższej pracy i do takiej, bym powiedział, większej gotowości, żeby nowe rozwiązania wprowadzać, żeby, żeby można było powiedzieć, że w Warszawie, ale też i na Mazowszu to ratownictwo medyczne jest na wysokim poziomie.
Meditrans to największa jednostka pogotowia w regionie, obsługująca stolicę i okoliczne powiaty, realizując blisko dwieście sześćdziesiąt tysięcy wyjazdów rocznie, co stanowi osiem procent wszystkich interwencji w kraju.
W Łazach otwarto nową bazę Mazowieckiego Zarządu Dróg Wojewódzkich. To dwudziesta ósma baza na Mazowszu, która ma usprawnić zarządzanie drogami wojewódzkimi.
Dostaliśmy od Generalnej Dyrekcji Dróg blisko trzydziestokilometrowy odcinek dawnej drogi numer siedem. Będziemy utrzymywać ten odcinek drogi, w związku z czym potrzebowaliśmy bazy do tego, żeby mieć krótki dostęp.
To kolejny nasz obwód, jeśli chodzi o Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich. Rzeczywiście przejmujemy niektóre odcinki dróg, inne oczywiście modernizujemy, budujemy. Przede wszystkim to pokazuje, jaką drogę przeszliśmy przez te dwadzieścia pięć lat. Pierwszy nasz budżet był na drogi bardzo skromny, osiemnaście milionów złotych na inwestycje. Dzisiaj to jest miliard sześćset milionów. Kiedy przejmowaliśmy te trzy tysiące kilometrów dróg i czterysta obiektów inżynieryjnych, no to może piętnaście procent było w dobrym, przyzwoitym stanie. Dzisiaj mogę powiedzieć, że piętnaście procent zostało nam jeszcze do zmodernizowania, do wyremontowania. No i budujemy też ciągle nowe odcinki, obwodnice miast, obwodnica Mławy, ale też inne inwestycje, więc to wszystko jest po prostu taki element no, rozwoju całego naszego województwa.
Przykładem takiej inwestycji jest droga wojewódzka numer osiemset jeden, której fragment w gminie Karczew zyskał nowe imię.
Od lat modernizujemy i remontujemy drogę wojewódzką osiemset jeden, która stanowi tutaj w tej części województwa ważne połączenie.
W tamtym roku za osiemdziesiąt pięć milionów złotych została kompleksowo zmodernizowana ta droga.
No a z inicjatywy mieszkańców lokalnych dzisiaj nadaliśmy temu odcinkowi tutaj w Karczewie imię wielkiego Polaka, ojca polskiej niepodległości, Wincentego Witosa.
W siedzibie zespołu Mazowsze odbyła się gala finałowa czwartego Międzynarodowego Konkursu Wokalnego imienia Stanisława Jopka, legendarnego solisty zespołu Mazowsze. Wydarzenie udowadnia, że twórczość Mazowsza wciąż inspiruje młodych artystów.
Wszystkich dziś ciekawość budzi, kto jest najszczęśliwszym z ludzi, a ja mówię, że nad Pana.
Mamy okazję zobaczyć występ trzynastu finalistów spośród ponad ośmiuset kandydatek i kandydatów, którzy byli przez cały ostatni rok przesłuchiwani.
Ponad osiemset osób zainteresowało się i pracowało. Dwa lata ciężkiej pracy organizacyjnej, ale przede wszystkim wysiłek wykonawców. Coś niesamowitego.
Podczas gali wręczono nagrody w czterech kategoriach wiekowych. W najmłodszej grupie zwyciężył Szymon Flak, który zdobył także nagrodę publiczności. W starszych kategoriach nagrodzeni zostali między innymi Alicja Krasucka, Tymoteusz Tomiczek, Weronika Galowicz i Paweł Czarnecki. Konkurs ma nie tylko promować wokalne talenty, ale też przypominać o dorobku Tadeusza Sygietyńskiego, twórcy Mazowsza, którego kompozycje od prawie osiemdziesięciu lat łączą pokolenia.
I to wszystko w dzisiejszym wydaniu. Na koniec przypominam jeszcze o kolejnych bezpłatnych badaniach wzroku, które odbędą się w niedzielę dwudziestego szóstego października, tym razem na warszawskiej Woli. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!
Mazowsze ma mega mieszkańców, daje wsparcie i o każdego dba tu. Wszystko co najlepsze, wszystko co ważne. Mazowieckie przyciąga jak magnes.